Stan ostrzegawczy dla Gorzowa został nieznacznie przekroczony. Dziś poziom Warty wynosi trzysta osiemdziesiąt sześć centymetrów, gdzie ten stan ostrzegawczy to trzysta osiemdziesiąt centymetrów. Prognozy na najbliższe trzy dni mówią o tym, że ten stan nieznacznie jeszcze może się zwiększyć maksymalnie do trzystu dziewięćdziesięciu trzech centymetrów. Natomiast stan alarmowy dla rzeki Warty wynosi czterysta czterdzieści centymetrów, więc to w sumie dobra informacja chociażby na te najbliższe dni, mówiąca o tym, że prawdopodobnie ten stan alarmowy nie zostanie przekroczony.